Siemka.pl, cześć Wam wszystkim. Na początek tego odcinka chciałbym Wam bardzo serdecznie polecić kanał mojego kolegi Gizmo Zabójca Gramy. Naprawdę fajny koleś, fajnie komentuje i ma fajne filmiki i oczywiście kanał. No to subskrybujcie go, lajkujcie, a ja przechodzę teraz do rzeczy. Posłuchajcie, ci co oglądają filmiki, lajkują, komentują, też subskrybują oczywiście. My tworzymy teraz taką jedną społeczność. Taką naszą małą armię. Jak oglądamy, komentujemy to, no to my jesteśmy teraz taką małą armią. I my będziemy tworzyć te filary. Teraz powiem tak. Żeby tą armię powiększyć, trzeba udostępniać, oczywiście lajkować, komentować i to, co do tej pory robiliście. Tutaj macie to. Nasza armia, tu 47 wyświetleń, tu 30, ale to było niedawno odcinek, 38. No ale jednak już mamy tą armię, tak? Ale żeby jeszcze większą być, żeby wy właśnie tworzyliście te filary, udostępniajcie, polecajcie ten kanał, żeby ta armia była już naprawdę duża. Bo jak dojdzie tam do trochę jeszcze więcej subskrypcji, będą już konkursy, w których będzie można wygrać golda, czołgi i premię. Dlatego udostępniajcie, komentujcie i subskrybujcie. Dobrze. Ta armia będzie miała nazwę HP Armia, Hard People Army. I naprawdę ci, co teraz komentują, lajkują, subskrybują, właśnie wy jesteście tą armią i możecie być z siebie dumni. I żeby ta armia była jeszcze większa, właśnie powiem jeszcze raz, udostępniajcie. To w tym odcinku będzie na tyle, a wy bądźcie z siebie dumni, że uczestniczycie w tej armii. No to powodzonka wam w poszerzaniu tej armii, udostępniajcie, komentujcie. No i oczywiście was zachęcam. Im większa armia, tym więcej wyświetleń i więcej konkursów. Cześć!